Wyłożyć, wyłożyć, było się nie zynić, było sercu nockę kochaneckę zmienić. Było sercu nockę kochaneckę zmienić.
Mnie cieszyło śpiewanie i granie, teraz opłakane moje gazdowanie.
To mnie cieszyło śpiewanie i granie, teraz upłakane moje gazdowanie. Teraz upłakane moje gazdowanie.
Za kiela dyz nie leje i za kiela się nam impreza nie, nie zakropi, to chcieliśmy tu w imieniu pana Kazimierza powitać wszystkich zebranych na i pana Krzysztofa na ścinanie, no i jego,
No, um, dziewczyny, Paulinki.
no, no, jego, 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 jego wybranki, prze którego te, prze którego tego moja postawił. Chcieli my wszystkich gości przywitać. Zanim rozpoczniemy to ścinanie moja, Władek, idzie zgłosić? <laughs> Zanim rozpoczniemy to ścinanie moja, chciałem wam powiedzieć, po co to wszystko jest. U nas jest taki zwyczaj, że chodźcie, bo nie będziecie wiedzieć, albo chodźcie, albo. U nas jest taki zwyczaj, że pierwszego moja chłopak, który ma upatrzoną dziewczynę przez siebie, a chce się z nią ożenić, To stawia jej przed chałupą takiego moja, nie takiego wielkiego, no ale ta miłość to musi być straszna.
No, no piszę przecież ze wielko, no.
Kiedy ten moj taki potężny, to ta miłość, ja sobie wyobrażam, jaką ona musi być.
Jak... Większa jak do, Dunajecka woda, nie?
No to kurczę, naprawdę, bo widziałem różne moje, ale takiego jeszcze nie widział.
No, no, no to ludzie, no to... No.
No to znaczy się, ta miłość jest ogromna. I tego, takiego moja się stawia. I ten, i ten moj, jak dziewczyna go zaakceptuje, to ten moj stoi, a jak go nie akceptuje, to go po prostu przewraca, że nie chce tego oświadczyn, bo to są takie oświadczyny jak gdyby. I jak ten moj stoi, to potem przychodzą zielone świątki, tak jak się teraz zbliżają, i tego moja się ścina. A jak go dziewczyna nie zwaliła, to znaczy się, że się godzi na to, żeby ten chłopak ją w tym roku poślubił. Czyli po prostu, żeby zawarli ze sobą związek małżeński potem. I ja myślę, że po prostu, skoro ten moj taki paradny i taki, taki wielki, ja myślę, że to oświadczenie się musi dobrze skończyć, bo, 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 bo inaczej nie może być.
Tu się nie ino oświadczenie dobrze skończy, tu się skończy całe w ogóle ich będzie zacnie dopiero dobre życie.
Nim? To jest...
Tu się nic nie będzie kończyć, tu się wszystko zaczyna.
To im, tego im życzymy. Niemniej jednak, skoro młodo tego moja nie zwaliła i go zaakceptowała, to tego moja trzeba będzie ściąć. Chyba że młodzi mają sobie jeszcze coś in do powiedzenia przed ścięciem tego moja, bo tego moja musimy ściąć i musimy go spolić, bo taka że koza tradycja.
Mamy coś do powiedzenia.
No to, to wam oddajemy głos.
Teraz gada pan młody.
Paulino, że cię kocham nad życie i mam dla ciebie najważniejsze pytanie w życiu. Czy zostaniesz moją żoną?
Tak. Tak, kochanie.
No nic, no co nam dostało?
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam.
Siedem czerwonych róż. Tak. Siedem czerwonych róż.
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam.
Jest
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Wszystkiego dobrego, kochani. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Ja wam życzę jak najlepiej.
Chodź, młody. Trzymaj mamie kwiatki. Stań się tu z tyłu i trzymaj mamie kwiatki. Czekaj. Mogę jeszcze coś powiedzieć?
No koniecznie.
Żeby tradycji się stało zadość, to by tu jeszcze przyszłego teścia i teściową poprosić.
No to idziemy.
Panie Kazimierzu, Pani Danusiu, oficjalnie teraz pytam was, co byście nas pobłogosławili na tej nowej drodze życia.
My już wam składamy najlepsze życzenia i błogosławieństwa Bożego.
To będzie symbolicznie.
Krzysiu, dziękuję.
Dobra, a żeby nie było ze,
Z dukatami?
ze, ze za darmo bierym, miałem kozę przyprowadzić, ale trochę mi szkoda było. Więc o.
Kozy mu było szkoda?
Ta. Jedną, jedną kozę zamienić na drugą. <laughs> Teraz ta.
Dobrze.
Tyle będzie dukatów, cała skrzynia.
O!
Wystarczy. Na mój dusiu, ani połówki nie trzeba było.
Same tu.
No.
Błogosławię was.
A ja mam bukiet pięknych kwiatów.
Ojca i Syna.
Weź ode mnie te kwiatki, bo ja też ich muszę położyć.
Dominik, weź od babci kwiatki, trzymaj.
No.
To teraz prze teściu.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Orawa, Orawa, na Orawie ława, doliny chodzili, doliny chodzili, Orawcy do prawa. Doliny chodzili, doliny chodzili, Orawcy do prawa.
No a pojrzyjcie, co ja dostał, no nie tam kwiatki, to pojrzyj kele dukatów. Przypatrz se kele dukatów, a jeszcze do, do dukatów ognisto wodę.
No, dziadek.
Zaś jutro chory.
Takie skromne zadośćuczynienie za to, że ją wezmę.
No, no, dzięki ci, ja ci a nic nie powiem więcej, bo to kamerują.
No to jak się, jak się, jak się młody z teściem dogodą, to teraz łoba niech wezmą piłę i niech ścinają tego moja.
O Boże, aleś mnie załatwił. Ja miał najcięższy koniec tam ciąć. No to wiem, nie.
No to od tego musimy zacząć. No. Ja bym proponował, żeby się tam cofnąć teraz.
No to się rozpoczyna cięcie maja. Moja.
Słuchajcie, dziewczyny, to może, nie wiem, albo do góry, albo na dół.
Do góry, do góry, do góry.
Kogo?
Nie, najlepiej
No kurwa, spokojnie zatrzymaj. Kurwa, były takie grube?
To było cieńse?
Z drugiej strony trzeba trochę podnieść.
Żeby go było czym zapchnąć teraz.
Dobra, nie mocno, lekko.
Nie przyciskaj. Ej! Dajcie tych ludzi tam tele na przykład. Dajcie.
Starce palo i jedzie.
Zakrzesać ci od góry trzeba, trzeba było.
Chodźcie, no. Opórnik.
No hej, Jadymy!
No hej, wio. Idzie, idzie.
Na
Jak ja się tu, to idzie.
Dobra, widzicie, widzicie, widzicie.
Tu, tu bardziej na ciebie. Na ciebie bardziej, bo tu będzie leżeć. Na ciebie, na ciebie, na ciebie, bo przytrzymuję tę stronę.
Ten Konrad, Konrad, bo kurde po, po ognisku będzie.
Bo tu trzyma, nie do nie do
Brawo!
Na, na pół chałupy. No i teraz młodzi powinni kawałek odpilić na ognisko i
To jest koniec, daj im spokój.
młodzi już nie ma siły.
To, to zawsze takiego cienkiego wziął.
Paulina! Paulina!
To teraz niech podpalą.
Paulina, utnij tam, idź Krzyśkiem, utnij koniec.
Смотри, как косик смешно бежит. Ой, а вот это смотри, как... Ой, капец!
Wyręczymy cię, młody, stawaj z drugiej strony.
Ja. Nie. Dominik.
Dawaj. Posuńcie się mu trochę.
Tak.
No dawaj, dawaj.
Twoja moja.
A ja ci dam iść, pomogę. No trzymaj, trzymaj, pomogę. Pomali się, pomali. Trzymaj.
No, Paulinka, blacha.
No. No, dawaj, dawaj.
Nie ma.
Ja i za ciebie zaniesę na ognisko i pod polem.
Połowa.
No i coś jeszcze?